Cześć, Lotta z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zobaczymy dwadzieścia jeden wspaniałych, najwspanialszych włosowych trików dla prawdziwej księżniczki. Chociaż może nie jestem księżniczką, ale może mi się przydadzą, albo i nie. W każdym razie, zanim zaczniemy oglądać, to, zapsa- to zapraszam do subskrybowania kanału, dania kciuka w górę i zapraszam na moje social media, bo jestem tam bardzo aktywna. A my, moi drodzy, przechodzimy do oglądania tych wspaniałych trików. Mam nadzieję, że są wspaniałe. Okej, zwykła lekcja w szkole, dziewczyna, aha. Dziewczyna sobie pomazała włosy markerem. Okej. Okay. Z własnej autopsji wiem, że to słabo działa, bo jak byłam jeszcze młoda i miałam blond, naprawdę <laughs> miałam blond włosy, to raczej działało na takiej zasadzie, że, mm, że nie chciało to się farbować. Ale jeżeli dodamy do tuszu trochę hmm, odżywki do włosów i to jakoś wysmarujemy i wy... Nie, no to się akurat może udać, pod warunkiem, że mamy rozjaśnione włosy albo naprawdę blond, ale skoro już mamy rozjaśniać włosy, to wydaje mi się, że lepszą opcją byłoby po prostu kupienie tonera, który służy do barwienia włosów, a nie markera, bo toner się zmywa, a marker teoretycznie powinien się zmyć, ale wiecie, jak to czasami z markerami jest. Ok, miska, burak. Burak bardzo farbuje. Burak ma zajebisty w sobie <laughs> barwnik. Jeżeli kiedykolwiek jedliście buraki, to yy, wiecie, jak później wyglądają wasze usta po zjedzeniu buraków. Buraków. <laughs> Buraków. I doskonale wiecie, jak wygląda wasza kupa po zrobieniu buraków, więc burak ma bardzo dużo barwników w sobie i jest spoko, jest spoko do farbowania. Także sok z buraka plus oliwa z oliwek. Okej, tak myślałam. Mieszamy, mieszamy. Rękawiczki przede wszystkim, żeby się nie upierdzielić, bo jak się upierdzielimy, to raczej to ciężko będzie zmyć. Powiedziałam, że będzie ciężko to zmyć, moja droga, a ona upierniczyła sobie całą szyję. Wiecie, że to będzie naprawdę ciężko zmyć. Ale okej, zostawiamy na, uwaga, według nich jedną godzinę i nie, nie. Jeżeli naprawdę liczycie, że będzie taki efekt, to raczej nie, będzie o wiele delikatniejszy, ale jednak będzie. Jeżeli macie ochotę na taki kolor, to jeszcze polecałabym bibułę fioletową. Fioletowa bibuła, tak. Fioletowa bibuła bardzo barwi na właśnie taki czerwony kolor. Wystarczy bibułę włożyć do wody, rozpuścić barwnik z bibuły, zamoczyć włosy i po dwóch, trzech minutach macie to, co ona miała po godzinie. Ok, rozdzielanie włosów.
Rozjaśniacz. Aha. Mm, czy naprawdę uważacie, że to będzie ładne? Jesus Christ. Nie, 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 nie. Słuchajcie, jeżeli macie iść na taki zabieg gdzieś do koleżanki, to proszę Was, nie róbcie tego. Zobaczcie, jak to wygląda. To wygląda os- okropnie. To wygląda, jakbyście włożyli głowę w nie wiem co. To tak jak ja wyglądałam, jak miałam różowe włosy, jak sobie sama zrobiłam, to wyglądało okropnie, bądźmy szczerzy, to, to było okropne. Lepiej z takimi zabiegami iść do fryzjera. Znaczy, pomijam fakt, że ja sobie sama obcinam włosy, ale z czymś takim lepiej iść do fryzjera, niż sobie coś takiego zrobić samemu, bo można sobie zrobić niezłą krzywdę przede wszystkim. Nie dość, że będziecie wyglądać jak paszkwiradło, to jeszcze będziecie musieli znowu wydać pieniądze na fryzjera. Więc dlaczego od razu do niego nie iść? Też sobie takie pytanie zadaję za każdym razem, jak obcinam sobie sama włosy. Okej, wyciąganie na szczotkę. Typowa rzecz. Aha, wypadające włosy. O, ja to wiem. A, okej, to, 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 to spoko. To tak można zrobić. To ja nawet tak sama robiłam, zanim to widziałam. Ojoj, naprawdę, po takiej ilości lakieru naprawdę masz, moja droga, takie włosy. Hmm. Aha, czyli najlepiej spryskać szczotkę. Znając życie, pewnie jej nie umyję, będą bakterie. Tak, no miejmy nadzieję, że tak to wygląda. Elektryzujące się włosy, moja zmora od najmłodszych lat. Wystarczy a, wziąć kawałek folii, owinąć grzebień i wszystko... Um, mm, tak. To na pewno działa, bądźmy szczerzy, to na pewno działa ze względu na to, że folia amortyzuje elektryczność, tak najprościej mówiąc, ale zdecydowanie lepszym pomysłem byłoby kupienie szczotki z naturalnego włosia. Mm, dużo włosów na podłodze. Skąd ja to znam? Dużo włosów na szczotce. Hej, wystarczy zdjąć! Wystarczy zdjąć! Po co dawać grzebień i zdejmować po jednej stronie, skoro one były po drugiej? Trochę taki fake. Bluzka, a poobierana. Wiesz, moja droga, istnieje coś takiego jak y, maszynki do golenia ubrań. I to wcale nie jest drogie, to kosztuje może z piętnaście, dwadzieścia złotych, trzydzieści może. W Biedronce za piętnaście można kupić czasami, albo dwadzieścia. Y, I to jest dobre rozwiązanie. Zobaczmy, co e, nam powie filmik na ten temat. Wystarczy wziąć nóż, kawałek taśmy, przykleić do grzebienia i, i ściągnąć. Mhm. Jest to jakieś rozwiązanie, ale czy na pewno tak dobrze będzie działać? Nie wiem. Okej, owijanie włosów wokół palca, wokół własnych włosów dwa razy i przeciągn-, przeciągnięcie? Czy nie? Przeciągnięcie przez to i ściągnięcie. I co mi to da? Poczy-, aha. Okej, robimy tak całą głowę i... Um, hmm. Nie, to, to raczej nie zadziała. Przynajmniej na moich włosach nie zadziała.
Kucyk i przełożenie kucyka i zmiana w inne miejsce i naprawdę w jeszcze inne miejsce. Co i jaki w tym jest cel? Ja się pytam. Aha, fajne dwa kucyki, okej. No to teraz Wam powiem, że jeżeli spróbujecie coś takiego zrobić, to nie rozplączacie włosów przez najbliższe dwie godziny. Ale żeby nie było, że rzucam słowa na wiatr, właśnie poszłam po jakąś gumkę do włosów. Już sobie robię kucyka na samym końcu, czyli gdzieś się powinnam obciąć. Robię kucyka. Ok, robię połówkę, przekładam. Robię tutaj połówkę, przekładam. O Jezu, już mi się plączą, czuję. Okej. Okay. Gdzieś, gdzie... O, bo ona to też robiła w takich dziwnych miejscach. Więc przełożymy jeszcze raz. I jeszcze tutaj przełożymy. No, choć ostatni raz, bo boję się, że tego nie rozplączę. Ym. Czy to wygląda jak na filmie? Raczej nie. Wygląda całkiem znośnie, ale ja nie potrafię w takich, takim czymś chodzić. Spróbujemy teraz to rozplątać, moi drodzy. Ała, to zabolało. I tak jak myślałam. No teoretycznie do rozplątania. <laughs> Okej, myliłam się. Teoretycznie do rozplątania, ale trzeba to robić bardzo delikatnie. Okej, mamy warkoczyk. W warkoczyk doplatamy kolejne pasemko i pewnie kolejne będziemy doplatać. Oczywiście, że tak. I w kolejne będziemy doplatać kolejne pasemko i wyjdzie z tego warkoczyk, który puścimy wokół głowy. No, byłam blisko. Dwa warkoczyki na końcu. Aha, i spięcie. No, tak. To spoko. Bardzo fajny pomysł. Co my tutaj mamy? O, nie, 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 nie. A, okej, dobra. To jeszcze ujdzie. Widziałam opcję, że dziewczyny robiły sobie z przodu warkocz i sobie go przekładały wokół głowy z tyłu i on był tak ładnie ułożony. Ale do tego trzeba mieć długie włosy. Na moich krótkich włosach to by wyglądało tragicznie, ale spróbujmy zrobić to, co koleżanka przed chwilą nam tutaj pokazała. Czyli bierzemy jakiś fragment włosów. Z racji tego, że ja mam krótkie z przodu włosy, muszę wziąć większe fragmenty.
I ona to związała tutaj. Więc ja też zwiążę tutaj. Będę wyglądać przez chwilę jak debil, czyli tak jak zawsze. I przekładam do tyłu i moje włosy... Mm. Okej, yy, nie wydaje mi się, żeby to wyglądało zbyt pięknie. Nie jestem w tym momencie księżniczką. A jak z tyłu wygląda, to nie mam pojęcia, bo się nie widzę. Zobaczę później na filmie. I najważniejsze, pamiętajcie, że takie recepturki to jest największe zło dla waszych włosów. Ok, gumka do włosów. Aha, przeciągamy wokół raz. Przeciągamy, aha, i, ale tu nadal widać gumkę, wiesz? Nadal widać gumkę. To nie wiem w czym, jaki sens. A, okej, dobra. To było całkiem sprytne. Nie powiem. Niech się przyzna każdy, kto kiedyś nie próbował ukryć gumki od włosów pod włosami. Nieraz próbowałam za pomocą wsuwek, ale to było genialne. Hmm, związujemy włosy na dole, czyli coś, czego nienawidzę. Zawiązujemy kokardkę, tak? Na pewno, albo coś innego, ok. I robimy z tego, uwaga, warkocz. Tak, to będzie warkocz. I to będzie całkiem spoko warkocz. Słowiański warkocz. Ok, tylko co pytanie w tym momencie z resztą? Aha. Uuu, ej, wow, fajne. To mi się podoba. To jest genialne. Autentycznie to jest genialne. Gdyby jeszcze nie fakt, że, że ta wstążka tak wystawała, można było tą końcówkę jakoś schować, to by wyglądało naprawdę świetnie. O, uwielbiam robić fryzury na włosach, które są sztuczne. To jest najgorsze, co może być, ale do wykonywania takich fryzur jest spoko, do pokazywania i to jest właśnie jedna z tych fryzur, których nigdy bym nie zrobiła, bo nigdy bym ich sobie nie zrobiła na sobie. I kolejna fryzura, która pewnie będzie również piękna, warkocz. No dobra, no to nie jest trudne. A, arielkowy warkocz. Spoko, spoko. O, tym razem blond. Nie, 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 nie. Znaczy, fajnie to wygląda, ale fajnie to wygląda w momencie, kiedy to są sztuczne włosy i nie są narażone na działanie wiatru, na poruszanie głową, na założenie czapki czy cokolwiek. W momencie, kiedy coś próbujecie z tym zrobić, to się wszystko rozwali i to już nie będzie ten efekt, ale żeby na takiej sztucznej głowie pokazać, to spoko. Kolejna piękna fryzura na głowie. Dlaczego nie robią takich fryzur na normalnych ludziach? Jeżeli widzieliście, ona zrobiła trzy pęki z włosów, po czym je owinęła i to jest fryzura. To są fryzury dwudziestego pierwszego wieku. O, i znów różowe włosy, coś co uwielbiam. Uwielbiam różowe włosy. Ile bym dała, żeby mieć zawsze różowe włosy.
Okej, odwijanie, podciągnięcie, spięcie, przewinięcie. Uuu. I to by się nawet mogło trzymać na ludzkich włosach. Pod warunkiem, że byłoby dobrze zabezpieczone. Ale to by naprawdę mogło zajebiście wyglądać. I kolejna fryzura na manekinie. Dwa kucyki. Dobra, dwa warkocze po dwóch stronach. I pewnie będą... O, wyciągnięte. O, to, to jest coś, czego nie potrafię. Nie potrafię tak wyciągać warkoczy. Podziwiam osoby, które robią coś takiego, bo ja jak wyciągnę fragment warkocza, to mi się wszystko od razu rozleci. Ze względu na to, że ja mam bardzo wycieniowane włosy. Ale tak, to było fajne. I kolejne włosy. Warkoczyk. Jeden warkoczyk przez całość, później owijanie, czyli coś, co się nie będzie trzymać. No właśnie. Jeszcze jedno owijanie, które też będzie luźno. Trzecie owijanie, ok. Pokażcie, co dalej. Czwarte owijanie. Ok, niech będzie. A, to wszystko. Mhm. I to by było na tyle. Wszystkie haki Wam pokazałam, wszystkie omówiłam. Jedne mniej, drugie więcej. Także na dzisiaj będzie to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w, niedługo w kolejnym filmie, jakimś filmie. Trzymajcie się i cześć!